Witam w kolejnym filmiku w takiej cudnej scenerii z ogromem dzikich róż, w takiej przestrzeni, że tak powiem, <laughs> nadwodnej. Tutaj mamy ujście Wisły, mamy tutaj właśnie, to jest z poziomu trasy rezerwatu, który jest w kierunku Mewie, momencik, Mewie Łachy. I mamy właśnie z jednej strony właśnie tutaj obserwujemy Wisłę, tutaj mamy ogrom, całą trasę z dzikimi różami, tam przed chwilą był taki punkt widokowy, generalnie przepiękna sceneria, przewiew i tutaj mamy aurę, która się miesza, właśnie taki troszeczkę motyw tego piasku, wilgoci, wiatru i tych dzikich róż. Jeżeli chodzi o dzikie róże, to w ogóle aha, i to jest trasa z poziomu Świbno, jak dobrze kojarzę. Natomiast po drugiej stronie mamy, ale ja mam pamięć ulotną. Ja tutaj jestem pierwsza z daleko akurat zna tę okolicę. Mikoszów chyba. Więc tam będziemy po prostu później płynąć promem na drugą stronę. Dzikie róże w perfumach to według mnie głównie dwie propozycje. Jest to La Rose Santi Burgas, o których już wspominałam, gdzie naprawdę początek jest dziko-różowy, mocno dziko-różowy. Oraz ten motyw dzikich róż, momentami takiej troszeczkę dzikiej róży, troszeczkę takiej właśnie wpadającej w konfiturowość, ale jednocześnie nie będącym tą motywem typowej konfiturowości, to oczywiście też róża, róża majowa, którą dostałam w postaci próbki od Wicki Marleny, marki Fragonard. Także te dwie propozycje wydają mi się najbardziej takie pasujące. Inna sprawa, że mam też motyw takiej właśnie dzikiej róży, ale w postaci stricte konfiturowej. Natomiast tutaj bardziej jednak jest ta przestrzeń i wydaje mi się, że te dwie propozycje bardziej tutaj klimatycznie i tak realnie bardziej pasowały. I to chyba podobna podserię, może i <laughs> może, ale również podserię perfumowe imię Róża, bo na imię perfum Róża, nie pamiętam dokładnie, jest taka seria właśnie poświęcona temu motywowi kwiatowemu, dlatego że róże to jest jeden z moich najukochańszych motywów kwiatowych. Zresztą w serii Flower Power przedstawiałam moje trzy najukochańsze kwiaty, czyli między innymi róże. Bardzo też lubię piwonie, lilie, fiołki. To też są motywy, które szczególnie lubię, oczywiście kwiaty drzewek owocowych.